Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moją gościnią jest Małgorzata Szczypińska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naukowczyni, która można powiedzieć, że chyba odkrywa nowe lądy.
Dosłownie tak.
Czy właśnie takich lądów nowych, nieodkrytych na naszej planecie jest dużo? No, nie wiem, żyłem w takim przekonaniu, że chyba już na Ziemi odkryto wszystkie wyspy i nie ma czegoś takiej sytuacji, że na przykład ktoś nagle odkrywa i nazywa jakieś wyspy, na przykład
Rzeczywiście jest tak, że to, co już mamy, rzeczywiście znamy. Mamy monitoring satelitarny, który nam na to pozwala. Natomiast system naszej planety jest dynamiczny. W związku z tym zdarza się, że powstają nowe wyspy. Myślę, że może być słuchaczom znana taka sytuacja, kiedy nowe wyspy wyłaniają się z oceanu przy wybuchach wulkanów. Natomiast takim mniej znanym zagadnieniem jest to, co się dzieje w Arktyce na przykład, czym ja się zajmuję w mojej pracy naukowej, i wyspy wyłaniające się spod topniejących lodowców.
spod topniejących lodowców. No właśnie, nam się czasami wydaje, że te lodowce, albo tak nas uczono, po prostu nie są na jakimś terenie, który jest, jak one stopnieją, to są wyspą, tylko że one są jakimś takim pływającym czymś na oceanie. To jest błędna myśl, którą wyniosłem ze szkoły.
To zależy, jak często w nauce. To znaczy generalnie to, co nazywamy lodowcem, to jest słodka woda, która powstawała generalnie na lądzie i mogła z tego lądu spłynąć do oceanu. Czymś zupełnie innym jest lód morski, czyli na przykład to, co mamy na biegunie północnym. To jest po prostu działanie zamarznięta słona woda, no wiadomo, śnieg, który na to również upadł, natomiast lód morski jest czymś zasadniczo innym niż lodowiec, lądolód powstający na lądzie. Tak.
<laughs> No i czyje te nowe wyspy są? No jak powstaje nowy teren, to zakładam, że też pewnie pojawiają się osoby, które zgłaszają akces do tego, że to jest nasza ziemia. To też chyba w waszym kontekście naukowców to jest ważne, no bo kogoś trzeba prosić o jakieś pozwolenie na to, żeby tam pracować.
Tutaj nie do końca wydaje mi się pytanie trafione, to znaczy to nie są wyspy, które powstają gdzieś w wielkiej odległości od istniejących wysp czy kontynentów. To są wyspy w większości, te, o których ja piszę, to są wyspy przy Grenlandii, również przy wyspach należących do rosyjskiej Arktyki. W związku z tym jakby z zasady wiadomo, czyje to jest. Jest jakby określona odległość od brzegu, w obrębie której każda nowa rzecz, czy usypana wyspa, czy jakaś powstała naturalnie, no wiadomo, że należy do państwa, przy którym leży, więc akurat takich sytuacji, gdzie to powstaje gdzieś w wielkiej odległości na tych wodach, które bezpośrednio do żadnego państwa nie należą, takich sytuacji na razie nie odnotowaliśmy i nie spodziewamy się ze względu na dużą głębokość w tych miejscach.
To co jest ciekawego w tych nowych wybrzeżach i nowych wyspach?
Jeśli chodzi o nowe wybrzeża, to taką rzeczą, która wydaje mi się, że może jakoś tam dotyczyć i ludzi, i może być również interesująca, jest to, że nowe wybrzeża są z zasady niestabilne, były przez tysiące lat utrzymywane przez lód lodowcowy. W związku z tym, jak ten lód się wycofuje, to te wybrzeża podlegają dynamicznym zmianom i między innymi takie zmiany mogą polegać na osuwaniu się całych stromych stoków do wody, a to z kolei może spowodować fale, które moglibyśmy nazwać falami tsunami, które mogą się kilometrami ciągnąć po na przykład fiordzie. Takie wybrzeża mamy na przykład na Grenlandii, wybrzeża fiordowe, i następnie wspinać się po stokach na wysokość do setek metrów. Także to jest potężne zagrożenie dla lokalnej ludności. Myślę, że też takie spektakularne zjawisko, kiedy się dzieje poza obszarem zamieszkanym, również warte śledzenia.
Trochę tak przyroda daje i odbiera. Tutaj nam daje nową wyspę, też przyroda, czy przyroda, to za chwilę do tego dojdziemy pewnie. A z drugiej strony, no jeżeli powstaje nowy ląd, to gdzieś tam te efekty tego działania zabierają ten ląd w innym miejscu, mimochodem.
Troszeczkę tak, aczkolwiek taka fala wpływa na wybrzeże, ale zazwyczaj nie jest w stanie go zabrać, no bo to jest wybrzeże położone na gdzieś tam litej skale, czy na przykład zrywa całą roślinność, która w takim miejscu jest, ta siła fali, natomiast no, nie jest tak, że zabiera całą skałę czy całą plażę za tą jedną falą do wody. Jeżeli ta fala jest cykliczna, taką sytuację mamy na przykład przy lodowcach, które uchodzą do morza i cielą się, to znaczy powstają z nich góry lodowe na bieżąco. Z każdą taką dużą oderwaną górą lodową powstaje fala i w takich miejscach, gdzie te fale są regularne, rzeczywiście może cała plaża zostać zabrana. Takie sytuacje też odnotowujemy. Natomiast no, tam, gdzie to jest kwestia osuwiska, czyli takiego jednorazowego, ekstremalnego zjawiska, to widzimy istotne zmiany na wybrzeżu, ale nie jest to wybrzeże jakby całkowicie zabrane. No, natomiast no, my jako ludzie de facto tych wybrzeży powiedzmy nie potrzebujemy na ten moment, tak jak sobie to w europejskim rozumieniu możemy wyobrażać. To znaczy tam gęstość zaludnienia jest bardzo niska. W wielu z tych fiordów no nie mieszka nikt, tygodniami może tam nie być nikogo, tam na przykład w przypadku Grenlandii Inuici pływają, prowadzą połowy ryb, natomiast no poza tym no nic tam takiego antropogenicznego się na bieżąco nie dzieje.
Dobrze. To jak sobie myślę o tym, o czym rozmawiamy, to wydaje mi się, że tam co najmniej kilka różnych dziedzin nauki mogłoby się odnaleźć. To jest tak, że współpracujecie z tymi naukowcami, czy jak pracujecie nad takim tematem, to raczej każdy sobie w swojej dziedzinie? I też może wytłumacz naszym słuchaczom, jaką dziedziną ty się dokładnie zajmujesz.
Ja zajmuję się geomorfologią, czyli badaniem rzeźby terenu. Konkretnie jestem geomorfologiem wybrzeżowym, to znaczy właśnie skupiam się na tych efektach, które widać na wybrzeżach. Jeśli chodzi o to, co my robimy w Arktyce, no to blisko współpracujemy przede wszystkim z glacjologami, czyli z badaczami lodowców i lądolodów, procesów, które zachodzą w lodzie, bo tym my się stricte nie zajmujemy, natomiast no to jest kluczowe dla przewidywania tego, w jaki sposób te zjawiska mogą dalej zachodzić. Współpracujemy też z geologami, bo na przykład kwestia osuwiska no jest zjawiskiem geologicznym stricte i dużo takich specyficznych procesów w zależności od tego, jaka skała tam występuje, może w takim miejscu zajść. Z pewnością to jeszcze przed nami, natomiast chcemy współpracować również z geografami społecznymi czy badaczami właśnie skupionymi bardziej na tych lokalnych społecznościach, bo wydaje nam się, że jakby proces naturalny, badanie procesu naturalnego to jest jedna rzecz, natomiast to, w jaki sposób to się przekłada dla ludzi, to jest równie istotna sprawa. Chcielibyśmy, żeby efektem tej naszej pracy, akurat w projekcie GLEIF, w którym ja pracuję, było przygotowanie rekomendacji dla lokalnych władz, jakichś wskazówek dla lokalnych społeczności, w jaki sposób uchronić się przed tym zagrożeniem, gdzie można się go spodziewać, gdzie raczej nie, żeby to mogło być po prostu dla nich też przydatne.
No tak, bo trochę sobie żartuję, że pojawiają się nowe lądy i nowe wyspy, ale tak naprawdę to wszystko to efekt zmiany klimatu. No i właściwie radykalna, jeżeli dla nas ta zmiana może dla wielu osób w Polsce nie jest dostrzegalna i nie jest widoczna radykalnie gołym okiem, to tam właściwie zmiana klimatu jest dostrzegalna w trakcie jednego pokolenia, no bo te lodowce tam stały, tych wysp nie było, to wybrzeże wyglądało inaczej, tak? I to jest problem, który jeżeli w ostatnich 20 latach tak dużo nowych terenów zostało odkrytych, no to co może się stać w ciągu kolejnych 20?
Tak, my w naszym ostatnim badaniu pokazujemy, że w skali Arktyki powstało ponad prawie 2,5 tysiąca kilometrów nowych wybrzeży, także to jest no, duża ilość, to jest ostatnie dwie dekady. Spodziewamy się, że te procesy będą nawet przyspieszać, a co najmniej utrzymywać póki co swoje tempo, że to nie było jakieś tam wyjątkowe wydarzenie. W związku z tym no, to jest ponad 120 kilometrów rocznie. To się dzieje na naszych oczach. Rzeczywiście ludzie, którzy gospodarują tymi terenami, mają no, znacząco inny krajobraz w tym momencie niż mieli te 10 czy 20 lat temu.
A jak reagują te lokalne społeczności? To są rzeczy, których oni oczekują, czy na przykład tak jak w Polsce wielu z nich mimo wszystko nadal nie wierzy w zmiany klimatu?
Nie miałam okazji osobiście rozmawiać póki co z takimi osobami, więc mogę się tylko opierać na tym, co słyszałam. Więc tutaj bardziej bym odsyłała do osób, które już z tym pracowały. Natomiast wydaje się, że poza zagrożeniami, które są, które my też wskazujemy, są również szanse. Przede wszystkim taką szansą, ale no, trzeba nią jakoś mądrze zarządzić, jest rozwój turystyki. Ludzie zarówno z Ameryki Północnej, jak i Europejczycy, teraz też powiedzmy cała Azja Południowo-Wschodnia. To są ludzie, którzy dotychczas nie bywali zwykle w Arktyce. Natomiast to się zmienia, pojawia się coraz więcej tych gigantycznych wycieczkowców, ale też turyści, którzy w jakiś sposób taki bardziej zrównoważony chcą z tym naturalnym krajobrazem, jednym z ostatnich na naszej planecie, się zapoznać. No i to jest duża szansa dla gospodarki w takich regionach. Wiadomo, jak to zawsze, jak przyjadą turyści, no to się wiąże z zyskiem takim chwilowym na pewno dla społeczności, być z transformacją gospodarki w tym kierunku, natomiast no jest też dużym zagrożeniem i dla środowiska, i też dla tych ludzi, którzy no muszą drastycznie zmienić swój styl życia ze względu na to zderzenie kulturowe i to jest widoczne. Miałam okazję być na Grenlandii i tam rzeczywiście takie zderzenie tych upolowanej foki, flaków rozłożonych gdzieś tam na skale i całej społeczności, która przychodzi sobie trochę uciąć, a równocześnie zaraz obok jakiś supermarket i tam wszystkie po prostu cuda, które są u nas i no widać ten kontrast, też jest to olbrzymi w tym momencie problem kulturowy, alkoholizm też na przykład wśród Inuitów jest bardzo wysoki.
Tak, to w wszystkich tych krajach w ogóle alkohol jest bardzo ograniczony też w sprzedaży, więc właśnie z tych powodów. No dobrze, pewnie nasi słuchacze albo widzowie mają takie pytanie, no ale po co naukowcy na Uniwersytecie Wrocławskim mają zajmować się tak odległymi terenami? Przecież mamy tyle problemów do zbadania wokół, tak blisko.
Pytanie, kto ma się zajmować tymi problemami tak naprawdę? No, Powiedzmy, północna Kanada no jest w zarządzie względnie bogatego państwa kanadyjskiego, Alaska wiadomo Amerykanie, Grenlandią administrują Duńczycy, natomiast no, to są tereny, w które i jest drogo pojechać. Jest stosunkowo mało danych na każdy w zasadzie temat. Mamy zdjęcia satelitarne, ale o ograniczonej rozdzielczości i to jest w zasadzie no, jedyny taki zasób, który mamy w każdym miejscu. W związku z tym wydaje mi się, że trochę działa to tak, że wszystkie ręce na pokład i każdy, kto coś wie, coś chciałby tam zrobić, no jest na wagę złota, bo na przykład Duńczycy całej Grenlandii na pewno nie są w stanie obadać nawet budżetem, którym dysponuje Duńska Służba Geologiczna. Więc myślę, że na pewno jest to duża, duża wartość dodana. No i trzeba pamiętać, że w Arktyce zmiana klimatu jest widoczna w tym momencie już tak naocznie i niepodważalnie. Natomiast no to jest coś, co spodziewamy się, że czeka również nas tutaj. W związku z tym, obserwując procesy, które zachodzą tam, możemy się przygotować do tego, co w najbliższych dekadach czeka nas w Europie.
Dobrze, to tak dosłownie ostatnie pytanie. Jako geomorfolog, jaką bazę umiejętności powinien posiadać osoba, która chciałaby się też takimi tematami zajmować?
To jest trudne do określenia pytanie, co to by miało oznaczać takimi tematami. W sensie wydaje mi się, że to, o co zapytałeś wcześniej, to znaczy z kim możemy współpracować, jest tutaj takie kluczowe. To znaczy wydaje mi się, że każda osoba z takim backgroundem ogólnie przyrodniczym, ale też właśnie tym społecznym, antropologicznym byłaby przydatna i dopiero połączenie tych wszystkich umiejętności daje nam jakąś realną, nową wiedzę. Myślę, że zarówno właśnie glacjologowie, geologowie, geomorfologowie również, ale właśnie bym też postawiła akcent na tych badaczy, którzy mogą gdzieś tam kulturowo na to wszystko spojrzeć, będzie kluczowy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.